Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, drugim odcineczku na moim kanale z Don't Starve'ika Shortsów. Lecimy sobie z kolejnym dniem. Dzisiaj stwierdziłam, że wydłużę do minuty 40, bo w poprzednim odcinku nie do końca wyrobiłam się z treścią, z tym, co chciałam powiedzieć. <clears throat> Dalej, w sensie zapomniałam już, bo nagrywałam to kilka godzin temu. Troszeczkę głos mi się poprawił, więc stwierdziłam, że nagram drugi, bo miejsca na telefonie szkoda. Co robiłam? No klasycznie odwiedzałam teren, biegałam za kulkami, zbierałam kupy. Generalnie postęp w tej serii jest naprawdę zarąbisty. A dodatkowo podoba mi się to, że mogę robić sobie cokolwiek tak naprawdę. Szybciutko to przeleci, nie ma żadnych takiej ciszy, nie mam dużo wycinania i Wy możecie zobaczyć, na czym polega tak w 100% ta moja rozgrywka. Coś, co ja w normalnych odcinkach wycinam, w ogóle strasznie biednie <laughs> wyglądają te biedne bawełki. No i nie wiem, czy to w pierwszym, czy już w tym odcinku, ale na pewno do tego momentu ulepszyłam się znalezionymi zębatkami, bo chciałam sobie przetestować, jak to wygląda. Nigdy tej postaci nie upgrade'owałam, dlatego też mój wybór w ogóle padł na WX-a. Chciałam sobie przetestować tę postać. Raz nią zaczynałam grać, ale nigdy mi się nie podobała tak do końca, więc tym razem stwierdziłam, że potraktuję ją poważnie. No i co? No i właśnie, choć na rosół mnie zawołało, więc <laughs> w tamtym momencie już tak naprawdę spieszyłam się i niewiele robiłam, żeby zdążyć. I zrobiłam farmę, of course, więc bardzo szybko. Ja na dzisiaj dziękuję. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach, no i zapraszam już niedługo na kolejny. Cześć!